To jest na kasyno, y, to jest dla dziewczyny, a to jest y, na jedzenie. Y, W sumie dziewczyny nie mam, a jedzenie podpierdalam kolegom z szafek, nie? Jak oni klej mieszają. Chuj, jak wszystko stracę, to znowu sobie nasiekam pęgę na robocie. A propos roboty, kupiłem sobie nowe buty robocze, zajebiste są. I drugą parę kupiłem, bo są na fajnej promocji. Pokażę wam, jak działają. Normalnie takiego rozwiązania ja żem nie widział. Tylko sobie przyciskasz i zakręcasz. Pyk, zawiązane. Ściągnąć, kundel do góry i ściągasz. A jak mocno łomem mogę w to napieprzeć i nic mi się nie dzieje. Ale jak zawsze sobie kupuję takie buty do roboty, to muszę sobie test gwoździa zrobić, więc wbijamy w podeszwę. Kurwa, napierdalam w to jak głupi, ni chuja nie da się przebić. Ty, bo pa, jakie fajne rozwiązanie tutaj mają. Zamiast metalowej płytki w środku, mają tutaj materiał kewlarowy. I patrzcie, ani śladu, nie? Po tym gwoździu. Ja muszę sobie wszystko wypróbować. W ogóle jak kucam w tych butach, to tutaj jest zero nacisku na stopę, bo metalowy nosek ma tutaj amortyzację z gumy. Zajebiste to jest. Na polskim rynku te wszystkie buty to jest taki ciężki szmelc, a te buty są leciutkie, wygodne. No takich jeszcze nie widziałem. Jak chcecie, mogę wam napisać, gdzie je można dostać.